Witam wszystkich serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu w ramach klubu filmowego U20 Filmowi Ryzykanci. I dzisiaj oglądamy film Wojna polsko-ruska w reżyserii Xawerego Żuławskiego. Jest to niewątpliwie adaptacja literatury, jest to adaptacja książki Doroty Masłowskiej pod tym samym tytułem. I dzisiaj trochę o kontekstach dla tego filmu, przede wszystkim właśnie o kontekstach adaptacji filmowych, które niejedno mają imię i niejedną formę przyjmują. Będą nawiązania do tego, co o udanych adaptacjach filmowych myślał Stanley Kubrick i to, co sobie samemu jako reżyser mówił, kiedy zabierał się do adaptowania literatury, a jak wiemy, większość jego filmów to adaptacje książek, więc do tego się na pewno odniosę. No i trochę też o samej wojnie polsko-ruskiej, ale nie tak, żeby opowiadać, o czym jest ten film, bo to trudno byłoby ująć w kilku słowach. Bardziej o jego formie, bardziej o tym, jak ta forma może działać na nas, widzów. Także bardzo się cieszę, że mogę trochę o tym filmie opowiedzieć, aczkolwiek nie jestem wielką jego fanką, więc też ten punkt wejścia dla mnie nie jest aż tak bardzo entuzjastyczny. Mam parę uwag, <laughs> że tak powiem, jeśli chodzi o ten rodzaj adaptacji, a film obejrzałam dosyć niedawno, więc to też jest ciekawy wątek do przemyśleń wokół tego, czym jest kino, że zawsze pozostają nam jakieś filmy do nadrobienia, bo akurat Wojna polsko-ruska to oczywiście ta bardzo znana książka <clears throat> napisana kilka lat po rozpoczęciu nowego milenium, książka rewolucyjna, gdy mowa o samym języku autorki, o sposobie opowiadania historii, też o żonglowaniu słowem, o tym właściwie jaką eksperymentatorką już wtedy była sama autorka, która ledwo co, że tak powiem, skończyła liceum i zaproponowała rodzaj literatury, o którym nie śniło się filozofom i nie śniło się krytyce literackiej w Polsce. Okrzyknięta właściwie nie wiadomo tak do końca, czy geniuszką, czy rewolucjonistką. Różnie o niej wtedy pisano i różnie tę książkę odbierano, ale faktem jest, że przeczytali ją absolutnie wszyscy, którzy się literaturą polską interesowali w danym momencie i niewiele później zaczęto myśleć o filmowej adaptacji, która już wtedy jako sam koncept stanowiła spore wyzwanie, bo jak przenieść na ekran ten rodzaj pisarstwa, ten rodzaj potoczystości językowej, ekwilibrystyki, eksperymentów, rymów i właściwie wszystkiego, z takim dzisiaj byśmy powiedzieli hashtag wszystkiego absolutnie, w nawiązaniu do naszego filmu, który będziemy oglądać za tydzień, wszystko wszędzie naraz, właściwie Dorota Masłowska rozpoczęła to już wtedy.
Wystarczy spojrzeć na te grafiki, które, czy to plakat filmowy, czy okładki książek, to pierwsze wydanie właśnie książki, one miały w sobie ową komiksowość i nawet dzisiaj mówi się o tym filmie, że on jest bardzo mocno komiksowy i że sama ta literatura była właściwie też taka, czyli bardziej chodzi tutaj o pewną urywkowość, fragmentaryczność, dynamikę, też sposób łączenia ze sobą wątków, przeskoków w narracji. Bardzo dużo się w kontekście tego, co napisane w tej książce działo, ale też ci, którzy wymyślali czy tworzyli warstwę wizualną dla tej adaptacji, brali to pod uwagę i też pewna, możemy, jedni powiedzą krzykliwość, ktoś inny powie przebodźcowanie, ktoś jeszcze inny powie specyficzny rodzaj estetyki stawiającej na kolor i dużą ilość bodźców. To jest coś, co z tą książką może się kojarzyć. I w ogóle też kojarzy się z samą, mam wrażenie, też Dorotą Masłowską, bo każdy ma swoją Dorotę Masłowską we współczesnym odbiorze, mam wrażenie, bo jeśli ktoś kocha teatr, znajdzie ją w teatrze. Jeśli ktoś kocha rap, <laughs> znajdzie ją w świecie rapu, bo swego czasu została raperką i też tworzy utwory muzyczne. Jeśli ktoś kocha rymy, poezję, czy właściwie taki nowy rodzaj epickiej właściwie opowieści, to też ją znajdzie. Także wszędzie, gdzie tylko sięgniemy, znajdziemy jakiś ślad działalności Doroty Masłowskiej, bo niewątpliwie jest ona obecna <clears throat> w polskiej popkulturze bardzo mocno, jako właściwie też osoba publiczna bardzo mocno wypowiadająca się na różne tematy polityczne, nie tylko polityczne, społeczne, feministyczne. No taki głos właściwie trochę reprezentujący również moje pokolenie, bo jesteśmy w bardzo podobnym wieku. Można się zgadzać, można się nie zgadzać, ale przejść obojętnie w pewnym sensie się nie da, bo jednak obserwacje na temat rzeczywistości, które Dorota Masłowska czyni, niejednokrotnie są bardzo oryginalną perspektywą na rzeczywistość wokół nas. Także ja bym powiedziała, że dobrze ją mieć, że tak powiem, dobrze, że jest i cały czas ma coś do powiedzenia. I o tyle to jest interesujące, że w przypadku filmu, z którym mamy do czynienia, czyli Wojnę polsko-ruską z roku 2009, czyli to jest już ten zrealizowany film, który zaraz dzisiaj Państwo obejrzycie, spotykają się dwa bardzo mocne głosy, bo Xawery Żuławski już na tamtym etapie był twórcą, który był już po swoim debiutanckim filmie, nosił on tytuł Chaos.
I był zrealizowany w bardzo mocnej, dynamicznej estetyce. Właściwie też nie było aż takim wielkim zaskoczeniem, że właśnie ten twórca za wojnę polsko-ruską, że tak powiem, się bierze, bo pasuje to do jego sposobu opowiadania, do jego języka. No i też stworzył taką, jak widzimy tutaj na tym zdjęciu, a dla tych, którzy <laughs> zdjęcia nie widzą, krótki opis. Zdjęcie, na którym Xawery Żuławski, Borys Szyc, Roma Gąsiorowska i jeszcze dwoje aktorów właśnie z filmu sprzedają kopniaki w stronę kamery. Właśnie takim mocnym kopniakiem otwierają też estetykę, gdy mowa o realizacji opowieści filmowej. No i ten język, który Xawery Żuławski tutaj wybrał dla języka opowieści, jest dosyć pokrewny temu, z czym mamy do czynienia na kartach powieści. Tutaj się oczywiście może pojawiać pytanie, czy tędy droga, czy próba przełożenia literalnego, dosłownego, podążenia za tym sposobem opowiadania poprzez kino, to jest dobra, czy kontrowersyjna, czy adekwatna decyzja. To oczywiście jest wszystko w oku patrzącego, bo ten film zaraz po swojej premierze i nadal dzieli jednak publiczność. Są tacy, którzy uważają go za absolutne objawienie i rewelację. Są też tacy, którzy pozostają wobec niego sceptyczni, ale trochę tak jak wobec prozy Doroty Masłowskiej przejść obojętnie się nie da. Mówiłam trochę o jakiejś warstwie wizualnej towarzyszącej temu filmowi, ale on też ma swoją własną, bardzo mocną estetykę. O tym powiem może trochę później. Jednak takie podstawowe skojarzenie, które można z tym filmem mieć, szczególnie ze względu na polski plakat dystrybucyjny, to jest właśnie film Trainspotting Danny'ego Boyle'a. Tutaj przywołuję na ekranie te dwa plakaty. Myślę, że podobieństwa są dosyć uderzające. Jasne, ktoś może powiedzieć, o, nie chciało im się wymyślić własnego plakatu, jednak są pewne sposoby obrazowania w plakatach filmowych, które powtarzają znane wątki. To nie jest tak, że <clears throat> to się zdarza rzadko, tylko raczej dosyć często. Jakby to powiedzieć, inspiracja czy zapożyczenie jest największym komplementem w czasach postmodernizmu, do którego jednak mimo wszystko zalicza się nasza epoka, gdy mowa właśnie o przetwarzaniu tego, co już było i dopisywaniu kolejnych do tego rozdziałów, to jednak ten rodzaj inspiracji jest zdecydowanie obecny na każdym właściwie kroku. Ale warto wspomnieć o filmie Danny'ego Boyle'a Trainspotting również dlatego, że również on jest taką miejską odyseją, czyli pokazuje nam wyprawę głównego bohatera. W przypadku filmu Żuławskiego jest to oczywiście Silny, grany przez Borysa Szyca. W przypadku filmu Danny'ego Boyle'a jest to grany przez Ewana McGregora Renton.
Wyprawę, powiedzmy, narkotyczną, która jest oderwana mocno od rzeczywistości. Nie wiemy, gdzie kończy się właściwie fantazja, a zaczyna to, co spotyka głównego bohatera. Więc też nie tylko w samym obrazowaniu tego plakatu, ale też w jakimś pokrewieństwie duchowym bym tutaj szukała tej paraleli, bo jednak te filmy dużo ze sobą łączy również pod względem tego, jak można pokazać pewne stany psychiczne czy stany psychodeliczne, gdy mowa o samym bohaterze. Warto może o tych filmach właśnie myśleć trochę równolegle, bo tak jak Wojna polsko-ruska pozostaje w pewnych kręgach kultowym filmem polskim, współczesnym, tak Trainspotting niewątpliwie takim jest. I obok właśnie tych dwóch filmów przywołałabym jeszcze tytuły innych miejskich odysei, w których bohaterowie muszą zejść niżej, <laughs> że tak powiem, unurzać się w pewnym sensie w rzeczywistości, nie zawsze takiej po jasnej stronie mocy po to, żeby gdzieś na drugim końcu wynurzyć się na powierzchnię, albo się obudzić, albo stwierdzić, a to wszystko mi się tylko wydawało, albo właściwie też przejść jakąś drogę w takim wydaniu trochę jak w podróży bohatera Campbella, ale nie z takim pięknym, wzniosłym finałem, tylko raczej z taką ulgą, że udało się przetrwać. Ja te pokrewieństwa widzę chociażby w takich filmach jak Good Time w reżyserii braci Safdie. Zresztą jeden z braci Safdie jest odtwórcą roli drugoplanowej u boku Roberta Pattinsona. To opowieść o dwóch braciach, którzy właśnie na granicy prawa balansują przez cały film i ten właśnie pierwszoplanowy z nich, grany wspaniale przez zafarbowanego na jasny blond Roberta Pattinsona, próbuje cały czas jednak nie utonąć w pewnym sensie. I to też może nam się kojarzyć z sytuacją bohatera granego przez Borysa Szyca. Z kolei u góry tutaj w prawym górnym rogu to znowu opis tego raczej, co widzimy na ekranie, niż, no to dla Państwa, którzy słuchają być może tego bez obrazków. Film Pusher 2 w reżyserii Nicolasa Windinga Refna z Madsem Mikkelsenem w roli głównej. Też taka opowieść o młodym człowieku, który musi wydostać się z pewnej trudnej dla siebie sytuacji. I jako taka wisienka na torcie właściwie jeden z odcinków serialu Euforia Sama Levinsona, bardzo popularny serial, który można oglądać w streamingu w Polsce. Mamy tam w drugim sezonie taki odcinek, że właśnie główna bohaterka grana przez Zendaję, czyli Rue, próbuje za wszelką cenę przetrwać i musi uciekać. To jest wszystko pokazane w jednym ujęciu, więc ta atmosfera i jej intensywność również nam się udzielają. I też przywołuję akurat te trzy tytuły filmów ze względu na to, że one są interesujące pod względem formy, zarówno montażowej, jak i muzycznej, jak i pomysłów realizacyjnych, jak właściwie tą trudną drogę bohatera zaprezentować widzom. Więc to podobieństwo właśnie znowu tutaj gdzieś będzie wybrzmiewało, bo w przypadku formy wojny polsko-ruskiej ten rodzaj eksperymentu jest dosyć istotny. Gdy mowa o samych bohaterach filmu Xawerego Żuławskiego, no to zdecydowanie prym wiedzie tutaj nagrodzony zresztą za tę rolę na festiwalu w Gdyni Borys Szyc. W owym czasie aktor jeszcze nie tak bardzo znany jak dzisiaj, ale już mający swoje doświadczenia, jednak to taka jedna z jego ikonicznych ról, taka, która dosyć mocno się zapisała też w świadomości, stała się nawet powiedzmy memiczna, czyli stała się taką ikoniczną sprawą w internecie i przywoływane są cytaty, fragmenty tego filmu i różnego rodzaju ujęcia samego bohatera, żeby zobrazować jakieś idee, <laughs> nazwijmy to, albo przemyślenia na temat rzeczywistości wokół nas. Silny jako filozof, silny jako dresiarz, silny jako właściwie ucieleśnienie męskości, a może jej kryzysu. Myślę, że tu znowu ta wieloaspektowość i wielowymiarowość też w opowieści Masłowskiej dosyć mocno kojarzyć się może z tym bohaterem. Bohater wrzucony w sam środek akcji, który właśnie też próbuje znaleźć dla siebie jakąś drogę. Po drodze, w trakcie tej właściwie swojej odysei, spotyka różnego rodzaju postaci. Warto zwrócić na to uwagę, że to są różnego rodzaju postaci kobiece również, które mają bardzo różny sposób funkcjonowania w świecie, które są często przerysowane, stereotypowe, mają swoje własne narracje, co jest dosyć interesujące, że jednak mamy jednego bohatera w świecie wielu kobiet. Jedną z nich jest Masłowska, <laughs> tak zresztą pisane jest jej nazwisko, swego rodzaju alter ego samej autorki. Zresztą rama kompozycyjna tego filmu myślę, że będzie dosyć mocno wskazywała właśnie tę drogę, dlaczego ona, dlaczego sama autorka w tym filmie też musi się pojawić. Gdy mowa o samym języku i jakimś nawiązaniu, które tutaj warto też poczynić, on z mojej perspektywy jest dosyć mocno inspirowany też taką narracją mocno obecną w latach 90. w Polsce, czyli eksplozją polskiego rapu. I mam wrażenie, że też Xawery Żuławski tutaj, przepraszam, muszę łyczka wody. Xawery Żuławski <clears throat> nie pozostaje na ten aspekt obojętny, bo w roli brata głównego bohatera obsadza bardzo znanego polskiego rapera, czyli Wienia, należącego do składu Molesta, warszawskiej grupy raperskiej, właśnie, która zaczynała w latach 90. I te nawiązania gdzieś tutaj są obecne, może nie w takim dosłownym sensie, ale jednak akurat w przypadku polskiego rapu lat 90., powiązanie z osiedlowymi akcjami, nazwijmy to tak, czy z życiem właśnie wielkich osiedli, wielkiej płyty i takiego myślenia o tym, że właściwie ten świat, który często się traktuje jako zmarginalizowany, może przemówić swoim własnym językiem. To jest też coś, co w tym filmie, mam wrażenie, dosyć mocno się odbija. Warto, myślę, że na ten wątek zwrócić tutaj uwagę. Gdy mowa o samych adaptacjach prozy Doroty Masłowskiej, zaczynaliśmy ten cykl pokazem filmu, nie, zaczynaliśmy filmem IO, ale następnym filmem byli Inni ludzie w reżyserii Aleksandry Terpińskiej. Niejako można te filmy oglądać równolegle, bo zarówno ta miejska Odyseja, z którą mamy tutaj do czynienia, jak i też cała plejada postaci, które spotyka nasz główny bohater w filmie Inni ludzie, trochę dopisuje kolejne rozdziały do opowieści pod tytułem Wojna polsko-ruska, którą zrealizowano właściwie prawie 13 lat wcześniej. Więc zachęcam też, jeśli nie mieliście okazji zobaczyć Innych ludzi, żeby sobie zestawić te dwie opowieści ze sobą i zobaczyć, w jaki sposób zmienia się też język, którym Dorota Masłowska się posługuje i który też wpływa na język, jakim mówią bohaterowie, bo akurat Inni ludzie są rymowaną opowieścią od początku do końca, więc to też trochę inny rodzaj poetyki, ale dużo jednak w moim odczuciu podobieństw takich, gdy mowa o pewnych ideach czy esencji samej opowieści. Taki wątek, który warto by było tutaj poruszyć, to właśnie droga z literatury, że tak powiem, na ekran, czyli z kart opowieści, które zostały napisane, które zmuszają nas niejako do wyobrażania sobie, jak ta historia mogłaby wyglądać, w jaki sposób mogłaby być opowiadana niejako przed naszymi oczami, właśnie już z próbami przeniesienia jej na ekran. Także ten wątek adaptacji to dla mnie ze względu właśnie na komiksowość, o której mówiłam na początku, czyli taki bardzo mocno wizualny aspekt prozy Doroty Masłowskiej, skojarzenie może być właściwie jedno, może być ono tylko i wyłącznie, gdy mowa o jakiejś próbie oddania, że tak powiem, natury opowieści właśnie ze światem komiksu. Kilka przykładów, które tutaj mogłabym przywołać, to chociażby Sin City Franka Millera. To jest taka opowieść trochę w kluczu literatury noir, utrzymana też kina noir. Widzicie tutaj na ekranie tymczasem kadry z samego komiksu u góry i kadry z filmu na dole. Niemalże identyczne. Twórcy tutaj zresztą pod okiem samego Franka Millera próbowali jak najwierniej oddać to, co on w swoim komiksie zaplanował. No i jest to też jakaś droga właśnie dla samych twórców adaptujących, tutaj jeszcze kilka takich właśnie kadrów, adaptujących komiksy na ekran. I mam wrażenie, że Literatura <laughs> Doroty Masłowskiej, akurat w przypadku wojny polsko-ruskiej, należy do literatury bardzo mocno spod tego znaku, szczególnie jeśli wzięlibyśmy jej książkę i czytali ją niejako w odniesieniu do samego filmu. Może kiedyś będziecie mieli Państwo okazję wrócić do tego filmu i faktycznie to zrobić, bo to podobieństwo jest niemalże uderzające. Ta wierność i literalność jest właśnie tego pokroju, jak to, co widzimy tutaj w zaproponowanych przeze mnie kadrach. Ale tutaj akurat, przepraszam, to się <laughs> zawieruszyło. Ale takich pomysłów, jak można nawet to, co już zostało bardzo intensywnie wymyślone i zaplanowane również pod względem estetycznym, jak można to przełożyć właśnie na ekran, jest bardzo wiele. Komiksów, które zostały zaadaptowane w zupełnie inny sposób niż to, co zaproponowali twórcy oryginałów, jest bardzo wiele. Tych adaptacji można by tutaj podać niezliczoną ilość. Ja powiem może o jednej, którą widzimy na ekranie. Jest to film Życie Adeli. Wiele osób nie zdaje sobie nawet sprawy z tego, że ten film, który został nagrodzony Złotą Palmą w Cannes, później bardzo kontrowersyjny, gdy mowa o metodach pracy samego reżysera i współpracy z aktorkami. To jest inny rodzaj, <laughs> inny poziom tej opowieści, ale niewiele osób zdaje sobie sprawę z tego, że to właśnie była adaptacja komiksu. Więc czasami to mocne oderwanie od tego, co proponuje twórca oryginału i pójście w zupełnie inną stronę staje się taką dalece idącą inspiracją. I w takich przypadkach właśnie owa literalność trochę schodzi na dalszy plan i staje się trochę innego typu sposobem działania. Chciałabym się odnieść teraz na moment do tego, co na temat adaptowania literatury mówił Stanley Kubrick, bo wspomniałam o nim już na początku, a to był twórca, który miał to wszystko <laughs> dosyć mocno przemyślane i miał swój własny pomysł na to, jak literaturę można adaptować. I w eseju pod tytułem Words and Movies, który można znaleźć zresztą w internecie, jeśli wpisze się jego tytuł i właśnie nazwisko tego reżysera, to trafimy na odpowiednią stronę. Stanley Kubrick radzi sobie <laughs> właściwie, bo mówi o swojej własnej drodze, ale też innym twórcom doradza to samo, że warto wybierać takie książki, w których nie chcemy się skupić na samej akcji, czyli na tym, co się wydarza na ekranie, ale bardziej na wewnętrznym życiu bohaterów. Bo jeśli reżyser zrozumie to, co bohaterzy przeżywają, to wtedy może dopowiedzieć do tego swoją własną historię, bo cały czas będzie ich właśnie droga emocjonalna go trzymała, że tak powiem, i inspirowała.
Uważał też, że publiczność powinna sama odkrywać, jakie idee de facto stoją za samym dziełem, a aktorzy stają się takim podstawowym narzędziem, żeby owe słowa, które tutaj nawet mamy w tytule eseju, przenieść na ekran, nadać im cielesność, nadać im emocjonalność. No i najważniejsze jest właśnie znalezienie swojego własnego stylu opowiadania danej historii. Nie przełożenie stylu literatury na ekran, tylko de facto wymyślenie tego wszystkiego bardzo mocno na nowo. Z samych adaptacji Stanleya Kubricka można tutaj przywołać chociażby Lolitę na podstawie prozy Nabokowa, czy Lśnienie na podstawie znanego horroru. O tyle zaskakująca była ta adaptacja dla samego autora, dla Stephena Kinga, że postanowił po latach stworzyć własną. Tak bardzo się nie zgadzał z wizją samego Kubricka, która jego zdaniem okradała jego książkę z całego sensu, jaki on sobie w niej zapisał, więc to jest dosyć interesujący przykład, dlatego mamy dwa lśnienia, lśnienie Kubricka i lśnienie filmowe w wykonaniu Stephena Kinga. Także ten pomysł na adaptację jest dosyć mocno oderwany od tego pierwowzoru literackiego. I może to i dobrze. To jest taka teza, którą tutaj chciałabym też postawić, bo sama najbardziej lubię te adaptacje literatury, które sprawiają, że kiedy przeczytamy książkę, to możemy odkryć na nowo tę historię, a nie mieć wrażenie powtórzenia tego samego, co już zdążyliśmy poznać w filmie. I odwrotnie, kiedy czytamy książkę i później dowiadujemy się, że o, powstał film albo serial na jej podstawie, to jednak najciekawiej jest zobaczyć trochę coś innego. Nie mówię, że w przypadku wojny polsko-ruskiej właśnie jest 1 do 1, bo być może nie, zdecydowanie nie, to zależy kto co tutaj sobie w tym filmie znajdzie. Dla mnie takim najlepszym chyba przykładem jest właśnie adaptacja filmowa książki Michela Fabera Pod skórą, którą zrealizował brytyjski reżyser Jonathan Glazer ze Scarlett Johansson w roli głównej. Podobieństwo między książką a filmem jest spore, ale na tyle jest to oderwana historia, że naprawdę wiele wątków z tego, co czytamy w książce, nie pojawia się w ogóle w filmie. Zupełnie inaczej jest pokazane życie bohaterki, jej funkcjonowanie. Naprawdę zachęcam, żeby zapoznać się zarówno z książką, jak i z filmem, bo są to dwie wybitne rzeczy, które łączy tytuł i postać właśnie tego pierwotnego twórcy, ale wizja, styl, sposób opowiedzenia historii są diametralnie różne. No, to, co jeszcze warto przywołać w kontekście filmu Wojna polsko-ruska, to oczywiście cała kawalkada konceptów, pewien pewien sposób opowiadania, z którym mamy tutaj do czynienia. Być może miejscami bardzo dosłowny, ale zdecydowanie postmodernistyczny, sięgający po różnego rodzaju inspiracje, po również zapożyczenia z innych opowieści. Tego na ekranie będzie bardzo dużo i łączenie ze sobą <laughs> różnych światów. Z jednej strony świata postmodernizmu właśnie, o którym powiedziałam, z drugiej strony filozofii, z trzeciej strony owego dresu, który towarzyszy bohaterowi, którego gdzieś zestawić też możemy z takimi myślicielami kina, którzy mają swój własny sposób mierzenia się z rzeczywistością, jak chociażby The Dude z opowieści braci Coen pod tytułem Big Lebowski. Może dla fanów Biga Lebowskiego, którzy nie przepadają za wojną polsko-ruską, to by było daleko idące porównanie, ale jednak ten rodzaj myślenia w działaniu i bycia wrzuconym w różnego rodzaju sytuacje jednak tych bohaterów dla mnie dosyć mocno ze sobą spotyka. <clears throat> Mówiłam wcześniej o debiutanckim filmie Xawerego Żuławskiego, jakim był Chaos. W zeszłym roku mogliśmy obejrzeć jego kolejny już film pod tytułem Apokawiksa. Po drodze jeszcze zrealizował film pod tytułem Mowa ptaków, w którym zmierzył się z opowieścią, którą stworzył jego ojciec, czyli Andrzej Żuławski. W niektórych recenzjach wojny polsko-ruskiej mogliśmy czytać, że jaki ojciec, taki syn. Na dobre i na złe pod pewnym względem, bo kino Andrzeja Żuławskiego to zdecydowanie kino radykalne, też sięgające po bardzo różne sposoby opowiadania historii, też intensywne emocje, intensywne przeżycia bohaterów i też intensywną wizualność. Podobnie jest właśnie w filmach Xawerego Żuławskiego, podobnie, ale zupełnie inaczej, bo to jednak jest trochę inny rodzaj poetyki, ale warto o tym zestawieniu, jakim są ci dwaj twórcy, myśleć. Warto też ich historię poznać. Ja zachęcam, żeby zapoznać się chociażby z dokumentem, z filmowym dokumentem Ucieczka na Srebrny Glob, który wyreżyserował Kuba Mikurda, gdzie właśnie mierzy się trochę z mitem Andrzeja Żuławskiego jako reżysera, a jedną z osób, które wypowiadają się na jego temat, jest właśnie Xawery Żuławski, więc trochę taki dialog między ojcem a synem też przyjmuje właśnie opowieść Kuby Mikurdy, który sięga po niedokończony film na Srebrnym Globie, ale też opowiada o różnych wyzwaniach, z jakimi musiał się mierzyć Andrzej Żuławski jako twórca. Gdy mowa jeszcze o wojnie polsko-ruskiej, tak już kończąc, zdecydowanie pewne dziedzictwo, które ten film zostawił, pewien ślad, który odcisnął w polskiej popkulturze, to jest ślad niezatarty. Ten film można, tak jak <laughs> mówiłam na początku o samej autorce i jak można też powiedzieć o samym reżyserze, można ten film kochać, można go nie lubić, ale nie da się wobec niego przejść obojętnie. Zdecydowanie jest to jeden z najbardziej odważnie, radykalnie i ryzykownie zrealizowanych filmów ostatniego, to już bym powinna powiedzieć, dwudziestolecia filmowego w Polsce. O takim kinie się mówi, że nie bierze zakładników, więc wierzę, że będzie dla Państwa ciekawym przeżyciem właśnie spotkanie z tego rodzaju opowieścią, z tego rodzaju bohaterami i twórczością. A ja, nie zwalniając tempa, <laughs> zapraszam z tego miejsca na kolejny ryzykowny, radykalny film, który okazał się jednocześnie najlepszym filmem według Akademii Filmowej w Stanach Zjednoczonych. Duet reżyserski The Daniels to najlepsi reżyserzy, najlepszy montaż, najlepszy scenariusz i najlepsze 3 role aktorskie. 7 Oscarów niecały miesiąc temu dla tego filmu to jest dosyć spore zaskoczenie, biorąc pod uwagę, jakim filmem właśnie jest Wszystko Wszędzie Naraz. Więc wierzę, że postanowią Państwo ten film zobaczyć właśnie z nami 5 kwietnia. Dziękuję bardzo za dzisiaj i do zobaczenia w następnym odcinku naszego klubu filmowego.